Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Nieczęsto na tej sali są debaty, w których decyduje się o życiu i śmierci. To jest jedna z nich. Nasz sprzeciw wobec tego projektu ma charakter moralny i ideowy. Zabijanie dzieci nienarodzonych to zło w czystej postaci. Tworzenie warunków, w których kobiety można do tego zachęcać, popychać lub wręcz zmuszać, to zło. Decydowanie o bezkarności winnych tej śmierci to zło. Życie to dar i odpowiedzialność. Należy je chronić. Dotyczy to zarówno życia matki, jak i życia dziecka. Kto za zgodą kobiety? Brzmią pierwsze słowa nowelizowanego przepisu karnego. Kto za zgodą kobiety przerywa jej ciążę? Ale jak ocenić, czy ta zgoda nie była wymuszona? Skoro jeśli uchwalicie tę ustawę, to większość aborcji będzie farmakologiczna. Skąd mieć pewność, że ta zgoda była w pełni świadoma konsekwencji niezależna? W ubiegłym roku w Stanach Zjednoczonych ponad połowa aborcji dokonywana jest farmakologicznie. Podobne statystyki widzimy w innych państwach zezwalających na aborcję. W Polsce jest silne lobby aborcyjne, które umożliwia kobietom zdobycie tabletek poronnych przez internet, bez wizyty u lekarza, bez badania U S G, bez oceny prenatalnego wieku dziecka. Te organizacje również bardzo aktywnie uczestniczą w czasie prac komisji, by te groźne przepisy zostały przez was uchwalone, bo one są i w ich interesie. Wejdźcie sobie na fora internetowe pod hasłem „Żałuję swojej aborcji” i zobaczcie, jak wiele kobiet pisze o tym, że zostały przymuszone przez partnera i rodzinę. A teraz z wielkim żalem, same w poczuciu winy i z myślami samobójczymi yy, zostały same, bo wiedzą, że czasu nie da się cofnąć. Przymus ma wiele postaci, w tym i przymuszoną zgodę. Szantaż i rozgrywki emocjonalne są również mocnymi formami presji, szczególnie dla kobiety w ciąży. A obecne prawo w Polsce chroni te kobiety. I wy chcecie jej tej ochrony pozbawić. W realiach proponowanych przez ten projekt ta kodeksowa zgoda zostanie nie do zweryfikowania, bo wprowadza on bezkarność aborcji przed upływem dwunastego tygodnia prenatalnego życia dziecka. Bezkarność aborcji w pierwszym trymestrze ciąży. Kolejna uwaga, bo autorzy projektu na tym nie kończą. Oni chcą także wyłączyć bezprawność aborcji eugenicznej przez całą ciążę aż do porodu. Jakby tego było mało, dodatkowo w tym projekcie wykreśla się dwa przestępstwa. Przestępstwo pomocnictwa w nielegalnej aborcji, za które już teraz grozi trzy lata więzienia, oraz przestępstwo nakłaniania, za które również grozi trzy lata. A jeżeli dziecko jest w stanie samodzielnie żyć poza organizmem matki, to wymiar kary wynosi osiem lat. Co takiego się zmieniło, że nagle mamy traktować te przestępstwa pobłażliwie? Co się zmieniło, że mielibyśmy udawać, że ich nie ma?
Nie ulegajmy złudzeniom propagandy lobby aborcyjnego. To nie jest tak, że zdekryminalizowanie nakłaniania czy pomocnictwa w aborcji będzie dotyczyć zatroskanych osób najbliższych, którzy tylko wspierali. Ta ustawa to ma być parasol ochrony dla bezkarności organizacji aborcyjnych, które jeśli ją uchwalicie, będą wciągały kobiety w swoją śmiertelną sieć i nie będzie miały już, nie będą miały już żadnych hamulców. Kogo chcecie tak naprawdę chronić? Biznes aborcyjny czy kobiety i dzieci? Tam, gdzie prawo ma chronić kobiety i bezbronne, nienarodzone dzieci, sprawcy jednej z największych krzywd, zgodnie z waszym projektem, mają uchodzić sprawiedliwości, a prawo karne zamiast stać na straży ich bezpieczeństwa i dawać narzędzia do ich ochrony, będzie ślepe i głuche na ich krzywdę. Prawda jest niestety taka, że wy nie tylko chcecie, by bezkarne było zabicie nienarodzonego dziecka. Wy także chcecie osłabić ochronę życia kobiet w ciąży i robicie to tym projektem. Trudno doprawdy zorientować się, czy to wynik głupoty, niekompetencji czy złej woli. Jedno jest gorsze od drugiego. Różnicujecie ochronę prawnokarną życia samej matki. Dlaczego przestępstwem w waszym projekcie nazywacie spowodowanie śmierci matki w wyniku nielegalnej aborcji po upływie dwunastego tygodnia ciąży? Dlaczego przestępstwem nie nazywacie doprowadzenia do śmierci kobiety w ciąży w okresie, który jest wcześniej, przed dwunastym tygodniem życia dziecka? Ludzie mają prawo wiedzieć, że obecnie za spowodowanie śmierci kobiety kodeks karny przewiduje dziesięć lat, a wy chcecie tę ochronę wykreślić. Dlaczego chcecie, by do dwunastego tygodnia ciąży życie kobiety było słabiej chronione? Czy może dlatego, że aborcja farmakologiczna, czyli metoda stosowana w tym okresie, nie jest tak bezpieczna? Może zakończyć się śmiercią dziecka, ale również śmiercią kobiety? Według danych W H O śmiertelność okołoporodowa kobiet jest mniejsza w krajach, gdzie aborcja jest ograniczona, niż w krajach, gdzie jest dostępna na życzenie. Kolejny temat. W Polsce co roku około czterdzieści tysięcy kobiet doświadcza samoistnego poronienia. Polski system prawny obecnie wspiera kobiety i jej rodziny w postaci prawa do pochówku, rejestracji dziecka w Urzędzie Stanu Cywilnego, otrzymania zasiłku pogrzebowego czy dodatkowych dni urlopu macierzyńskiego. No to z jednej strony w świetle prawa będziemy mieli martwo urodzone dziecko, a jeżeli w tym samym czasie, w analogicznym momencie dojdzie do, do aborcji, to ono już dzieckiem nie będzie? Oczywiście najprawdopodobniej, aby uniknąć tego absurdu, odbierzecie i te prawa kobietom. Tak samo jak zrobiły to siły proaborcyjne w innych krajach, gdzie aborcja jest legalna na żądanie. Tam poronione dzieci nie mają praw, a ich rodzice nie mogą liczyć na żadne wsparcie, choćby po to, aby godnie przeżyć żałobę po stracie dziecka. Po trzecie, jak to w ogóle jest możliwe, że mając cztery projekty ustaw dotyczących aborcji, pracujecie w pierwszej kolejności nad nowelizacją kodeksu karnego, którego rolą jest stać na straży przestrzegania pozostałych ustaw?
Kodeks karny odsyła do ustaw, które chcecie także nowelizować i których obecnie nie przyjęliście. To jest wprowadzanie chaosu i stawianie państwa prawa na głowie. Wspomniany już y, artykuł sto pięćdziesiąty drugi brzmi: kto za zgodą kobiety przerywa jej ciążę poza przypadkami wskazanymi w ustawie. W ustawie, względem której w kolejce prac czekają jeszcze trzy projekty, bo nie potraficie się zdecydować, jak mają brzmieć i które chcecie uchwalić. Totalny brak logiki. W wyniku prac komisji w chaosie, na prędce, na jednym posiedzeniu, bez właściwej debaty przyjęliście poprawki rozszerzające i radykalizujące pierwotną wersję projektu. Wbrew całej waszej narracji o praworządności, dlatego pisanego na kolanie projektu nie zamówiliście żadnych nowych opinii prawnych, a na doradcę komisji wzięliście prawniczkę, która ma fundamentalny konflikt interesów, bo z jednej strony broni sprawców aborcyjnych przestępstw, a z drugiej strony w komisji zmierza do uchylenia przepisów, na podstawie których mają być skazani. Po czwarte, w legislacji jest zasada, że jeśli jakiś projekt ustawy dotyczy zmian w kodeksach, to potrzebna jest opinia komisji kodyfikacyjnej. To elementarz transparentnego i profesjonalnego tworzenia dobrego prawa. I oczywiście jest to kolejny standard, którego przez swój pośpiech i niekompetencje nie dotrzymaliście. Komisja kodyfikacyjna nie wypowiedziała się w sprawie tego projektu, bo tak naprawdę nikt z was nie chciał jej słuchać. Zmieniacie kodeks karny, a komisja kodyfikacyjna nawet tego nie zbadała. I wy to chcecie uchwalić? Wiecie, dlaczego komisja kodyfikacyjna odmówiła opinii? Bo ten projekt zawierał błędy legislacyjne i wymagał zmian merytorycznych, nim będzie nadawał się do rozpatrzenia. To powinno być oczywistą rekomendacją, rekomendacją, by odrzucić go w całości. Wasz projekt jest zły, niespójny, nieodpowiedzialny, niekonstytucyjny, niskiej jakości, procedowany w pośpiechu, w chaosie i bez właściwych konsultacji. A dotyczy on spraw fundamentalnych, spraw życia i śmierci. Dlatego należy go odrzucić w całości, o co wnosimy. Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam pana posła Jarosława Sachajkę, Kukiz piętnaście.
Dziękuję serdecznie, szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo. Chciałem zadać dwa krótkie pytania, dosłownie jedno pytanie. Czym różni się dziecko, które ma jedenaście tygodni i sześć dni od dziecka, które ma dwanaście tygodni albo dwanaście tygodni i jeden dzień? Dlaczego jedno dziecko można zabić, a drugie nie można zabić? I jak będziecie to liczyć? Jak zdefiniujecie moment poczęcia i te dwanaście tygodni? To jest arytmetyka i bardzo proszę o sensowne wyjaśnienie. Druga rzecz to jest konflikt interesów, jaki miał miejsce na, podczas posiedzenia Nadzwyczajnej Komisji. Ponieważ okazało się, że pani mecenas, która doradza oficjalnie jako ekspert tej komisji, jest Silnie zainteresowana tym, żeby jej klientka czy klientki z tak zwanego aborcyjnego Dream Teamu, jakżeż to przewrotna nazwa, były uwolnione od penalizacji tych wszystkich zagadnień, które tutaj padają. To zostało wyraźnie podkreślone i ja jestem bardzo ciekaw, jak ten konflikt interesów państwo wyjaśnicie, że ktoś, kto jest prawnikiem, może być jednocześnie obrońcą i, można powiedzieć, lobbystą podczas prac komisji.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Wysoka Izbo, z uwagą jako wicemarszałek, jako posłanka, jako kobieta wsłuchiwałam się w dzisiejszą dyskusję. Procedujemy dziś ustawę ratunkową. Proponujemy zmiany, które zakładają częściową dekryminalizację i depenalizację aborcji za zgodą kobiety. Dziś kryminalizacja aborcji ogranicza dostęp do bezpiecznych procedur medycznych i wprowadza strach i niepewność wśród kobiet i ich bliskich. A my winniśmy chronić przede wszystkim zdrowie i życie kobiet, winniśmy zapewnić kobietom bezpieczeństwo. Przepisy, które procedujemy, nie zachęcają, nie popychają i nie zmuszają do aborcji, tak jak dzisiaj w, w toku dyskusji od państwa często słyszałam. Obecne przepisy, zmusza, przepisy zmuszają kobiety do szukania aborcji poza systemem publicznej ochrony zdrowia i to właśnie musi się zmienić. Chciałam jakby dodać też swój głos w dzisiejszej dyskusji i chciałam też powiedzieć, że wszyscy państwo posłowie i wszystkie panie, panie posłanki, którzy chcieliście zabrać głos, a nie byliście na liście, zabraliście ten głos, ponieważ uważam, że ta dyskusja jest bardzo ważna, chociażby pod względem edukacyjnym.
Pomoc w aborcji bliskiej osobie to jest wyraz troski, wyraz szacunku, wyraz empatii. Nie można za to karać. I skrajna prawica mówi, że to jest radykalne.
Bardzo dziękuję, pani poseł.
Ja myślę, że to jest po prostu ludzkie. Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam pana posła Witolda.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo! Tylko okrutne prawo może karać za pomoc kobiecie w potrzebie. Dlatego dekryminalizacja to takie minimum, które po prostu jesteśmy Polkom winne. By w tym piekle, które przechodzą, mogły mieć poczucie, że nie są same. By nie musiały się martwić o bliskie im osoby. By ich partner, przyjaciółka i rodzice nie byli karani za normalny ludzki odruch pomocy. By skończyć z ciąganiem najbliższych po komisariatach, sądach albo życiu w strachu, że mogą trafić do więzienia. Państwo przez wiele lat nie chciało kobietom pomagać i odmawiało im prawa do życia w sposób, jaki same sobie wybrały. Dzisiaj mamy szansę to naprawić. Ale skoro wciąż na tej sali są osoby, które nie potrafią zaakceptować, że kobieta ma wybór, że jest człowiekiem, to niech chociaż nie przeszkadzają. Niech państwo polskie uszanuje sferę prywatności kobiety i jej świadomą decyzję. Niech się nie wtrąca w jej wybory i w wybory jej najbliższych. Politykę, religię i ideologię zachowajcie sobie na inne, bardziej do tego pasujące okazje, a dzisiaj pomyślmy tylko o dobru i bezpieczeństwie polskiej kobiety.
Bardzo dziękuję, pani poseł. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pani poseł, dziękuję bardzo. I zapraszam panią poseł.
Dziękuję.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, posłowie, którzy mówią, że ta ustawa to jest absolutne minimum, jak przed chwilą poseł Zandberg, że to jest ustawa ratunkowa, że chodzi tylko o to, żeby usunąć efekt mrożący albo paraliż decyzyjny, ci posłowie albo nie rozumieją ustawy, którą popierają, albo po prostu kłamią. Dlatego, że to jest najbardziej radykalna ustawa aborcyjna, jaka jest w tej chwili w Sejmie, a być może najbardziej radykalna, jaka w ogóle w trzeciej R P się pojawiła. W tej ustawie jest bezkarność aborcji na życzenie do dwunastego tygodnia życia. W tej ustawie jest bezkarne zabijanie dzieci podejrzanych o chorobę, tylko podejrzanych o chorobę, do samego końca ciąży. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, połowa tej sali chce wprowadzić prawo do zabijania dzieci z zespołem Downa na przykład do samego porodu, tak? Czyli tydzień przed urodzeniem. Może kobieta z dzieckiem podejrzanym o zespół Downa pójść do lekarza i zamówić sobie u niego aborcję, która będzie całkowicie bezkarna, czyli de facto od legalizacji niczym się to nie różni.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dzieci tydzień przed urodzeniem mają takie samo prawo do życia jak dzieci tydzień po urodzeniu.
Dziękuję bardzo. Zapraszam panią poseł Dominikę Chorosińską, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Pani Minister. Złe prawo w Polsce zabija. Obojętność polityków zabija. Złe prawo w Polsce skazuje na więzienie za empatię, za współczucie, za troskę. Skazuje rodziców wspierających córki, skazuje małżonków wspierających swoje żony. Pamiętajcie o nich, gdy będziecie podnosić rękę w głosowaniu. Pamiętajcie o tych kobietach, którym nikt nie pomógł, które mogły żyć, a zmarły, bo zabiły je złe prawo. Brak troski, brak odwagi. Każdy, kto podniesie rękę przeciwko, przeciwko zniesieniu karalności pomocy w aborcji, podniesie rękę przeciwko przyjaciółkom, partnerkom, siostrom, matkom, wszystkim tym, których jedyną zbrodnią była empatia. Podniesie rękę w geście przyzwolenia na kolejne śmierci kobiet, którym nie zdążymy pomóc. To nie o wasze sumienia tu chodzi, politycy z prawej strony, ale o zdrowie i życie kobiet. Dekryminalizacja, depenalizacja, tak niewiele, by ratować tak wiele. Ani jednej więcej. Pośle, posłanko, głosuj, prezydencie, podpisz.
Dziękuję bardzo. I zapraszam panią, zapraszamy pana posła Krzysztofa Szymańskiego, Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Pierwsze koty za płoty. To przysłowie wzięło się stąd, że dawniej pierwsze kocięta z miotu uważano za słabsze, mniej wartościowe. Dlatego wyrzucano je za płot. Ludzie również dopuszczali się selekcji i usuwania chorych i słabych, jak choćby w starożytnej Sparcie. Czy naprawdę chcecie powielać te makabryczne praktyki?
Ja to naprawdę rozumiem i doceniam, że chcecie Państwo ograniczyć trud i niewątpliwe cierpienie rodziców chorego dziecka. Ale dobraliście Państwo do tego tragiczne narzędzia. Chorych trzeba leczyć, a nie z góry skazywać na śmierć. Pracujmy nad rozwiązaniami, które pozwolą na rozwój medycyny prenatalnej, nad wsparciem rodzin dotkniętych ciężką chorobą dziecka w trakcie życia płodowego, ale również po narodzinach. Te dzieci i ci rodzice nie mogą zostać osamotnieni. Ludzie w cierpieniu i chorobie zasługują na pomoc. Czy naprawdę jedynym rozwiązaniem lewicy i socjalistów jest selekcja i zabijanie niewinnych?
Dziękuję. I posła Witolda Tumanowicza, Konfederacja. Jest pan poseł. Jest pan poseł.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Hipokryzja środowisk lewicowych nie ma końca. Z jednej strony krzyczycie o prawach kobiet, a z drugiej chcecie dekryminalizować pomoc w aborcji, często osób niewykwalifikowanych, nieprzystosowanych, nie mających wiedzy na ten temat. Tak możecie doprowadzić do narażenia zdrowia czy nawet śmierci tychże kobiet. Czy to nie jest ironiczne, że ci, którzy twierdzą, że walczą o wolność i bezpieczeństwo kobiet, są gotowi poświęcić ich zdrowie i życie na ołtarzu ideologii? Aborcja staje się celem samym w sobie. Prawo do aborcji stawiacie nad prawem kobiet do zdrowia i życia. Już nie tylko tych najmniejszych dzieci, ale także matek, które mogą być przecież narażone na utratę zdrowia i życia w wyniku przeprowadzenia aborcji. To nie jest walka o prawa kobiet. To jest walka o ideologię kosztem życia. Prawdziwa walka o prawa kobiet to zapewnienie im bezpiecznych warunków okołoporodowych, wsparcia i ochrony prawnej. Musimy bronić życia zarówno tego najmniejszego, jak i życia matek. Dość aborcyjnego piekła kobiet i dzieci.
Pani Marszałek, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Konstytucja, na którą tak dużo się powołuje lewa strona, a właściwie powoływała, chroni każde życie, również życie kobiet w łonach matek. To są również kobiety, przynajmniej połowa z nich. Dzisiaj, jak słyszeliśmy z ust koalicji trzynastego grudnia, rozmawiamy o początku szeregu działań, aby zapoczątkować cywilizację śmierci. Dzisiaj chcą państwo bezkarnie móc zabijać osoby w łonach matek, a za chwileczkę kto będzie kolejny? No może właśnie osoby nieprzytomne. To już minister Maciej Gdula mówił, że jak ktoś się nie może napić i najeść, to nie trzeba jego leczyć. A skończy się na eutanazji, początkowo dobrowolnej, przecież w niektórych krajach w Europie jest ona już legalna. Po co leczyć? Lepiej przekonać do eutanazji. Już minister Leszczyna w swoim projekcie chce obniżyć finansowanie zaawansowanych operacji onkologicznych.
Dziękuję bardzo.
Po co leczyć? Przekonać do, do eutanazji.
Panie pośle, dziękuję.
Dziękuję.